Hej, hej, z strony Redox, witam was w pierwszym odcinku z pierwszym odcinku gry Farming Simulator piętnaście. No jak widzicie już, to, to nie jest, wiadomo, początek, bo już trochę mm, ja po prostu postanowiłem nagrać coś innego niż, niż Euro Truck albo, albo American Truck Simulator. No, szczerze to też jest symulator, tylko że nie, no nie jeździmy po kraju, tylko mamy tylko mamy naszą... O nie, tutaj nie to. No, no widzicie przy okazji, przez przypadek, żebym odpalił piłę. Tak, tak jest, jak człowiek długo żebym nie grał i mi się trochę konfiguracja myli. No, a pokażę wam szczerze, co mam za maszyny już. No trochę na kredytach żyłem trochę. Ale już po spacerze. <laughs> No to sama, sama, sama przyczepa. Co mamy do tych? Do, po, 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 do beli, siana. Ale zaraz pokażę. Ops. No, trochę trzeba ten. O. Jakoś to się. O, jakoś, jak, jakoś to się trzyma, ale. Aj. Nie, <gasps> nie chciałem tego zrobić. No. Kurde, człowiek długo nie gra, tak się tutaj dzieje. No. Oj, trochę, trochę mi się przycina, bo sobie kurde, szczerze pociągałem sobie latarnię bez sensu, takie. O Boże, wychodzę z G T A, no i przyzwyczajenie. Widzicie te lampy i one trochę tną, no trochę, nawet bardzo, czekaj, co, co pokażę wam. Pierdolczę. O, widzicie? Jak się patrzy na nie, to się tnie. Ach.
I tak miałem je. O. Zgaszone, zgaszone i się nie tnie. No to mamy dalej. Co tu mamy? Eee, tu mamy kosiarkę do, do koszenia trawy. Kurwa. Eee, jak to się włączało? A, dobra. Chwila, żeby to dobrze było widać. No, widzicie? Już jest skoszona. No, tu mam jeszcze. Mm. Tu jeszcze mamy. Ehm, kurde. Jak to się nazywało? A, do... Do zagrabiania. Nie, czekaj, bo wróć, nie do zagrabiania, tylko do... Kurczątka, dobra, muszę wejść tutaj, wam powiem, co to, co to było. Przestrzą, e, przestrząsarka to była, o. Trochę długo, żebym nie grał. Co jest? Coś tu jest. Czemu nie się cofnąć? Aha, dobra, już wiem dlaczego. No dobra, kurwa. No co mamy tak. A wiem, gdybym grał na klawiaturze samej, to bym się może nie mylił guzikami, ale gram na padzie. Kurwa. No, tu mamy e, paszowóz. Tutaj szukaję, tutaj u góry wrzuca się belę. Belę siana, ja dobrze pamiętam. Tu się, tu tym się zbiera. Mm, no nie, nie gnojówkę. Kurde. Już zapomniałem. Pierdolę. A ja po prostu będę tak przechodził. No tu mamy kombajn oczywiście. No tak to wygląda w środku. Trochę syfu pownoszony po poprzedniej pracy, nieposprzątany. No a to znowu ta przyczepka. To znowu ten, o, tu jeden kolejny z ciągników. A to znowu ten. Tu taki stary, tu się dostaje go na początku. W sumie nie sprzedawałem go, zostawiłem go sobie.
No, to jest jedyny samochód normalny. Szkoda, że trochę, trochę wyglądem nie popracowali nad nim akurat. Ale to też jest oryginał, to nie jest pobierany. Żaden. O. To moja wywrotka jedna. Tam obok, a to jest siewnik. Znaczy no, ciągnik ze siewnikiem. Tu był... To czekaj, to było do, do zbierania buraków. Kombajn. Pomyliłem się? Nie, a to jest ten. To jest siewnik też. To jest kurczątko. Też ciągnik, ale z czym to było? Kurwa. A, z kultywatorem to jest, no. Co to jest z tym? Ech. Z opryskiwaczem, no. To tak niepozornie wygląda. W rzeczywistości trochę to jest długie. Ja to odjadę, żeby się nie zablokować tą ścianę. No i to jest cała, cała jego długość. No i tak sobie opryskuję sobie. Pola oczywiście. <coughs> Ja w ogóle tak bazuję, mam ciągniki same firmy New Holland. No a tu mamy kolejny ciągnik siodłowy z lawetą, żeby ze sklepu przywozić sobie maszyny. Ten to był... Aha, to jest siewnik, to jest taki standardowy malutki siewniczek. A, już kombajn. A, czyli wróciliśmy do punktu wyj... kurwa, wyjścia. Dobra, czekaj, jak to było? A, dobra, to tu było. To mogę wam zademonstrować moje pola. No trochę... No finanse są słabo, bo żebym się ponakupywał ostatnim razem.
No, pól to za, za, kurde, za dużo też to nie mam. Ale co ja tu mam? E, tutaj rosną ziemniaczki. <laughs> Ziemniaczki. Tu pszenica, jak widzicie. Jęczmień. Kukurydza. No i tu hoduję trawę, żeby dla zwierząt mieć na paszę. A no właśnie, nie pokazałem wam moich zwierząt, nie pokazałem. A to mogę... E, kurczę, gdzie to było? A, no to tutaj krowy, mam, posiadam trzydzieści krów, owce dziesięć, kury jedenaście. Eee, dobra, to mogę wam jeszcze... Dam, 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 dam. No co jest? A, kurde, to B się zaplasiło, to nie. Ehm, moją, pokażę wam moje krowy. Mm, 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 mm. Tum, tum. O. Akurat się, akurat są, akurat się pożywiają. Hmm. Zauważyłem, coś się psuje, raz się ruszają, a raz nie. W tym przypadku się nie ruszają. Strasznie sztucznie to wygląda. Może bym musiał grę włączyć na nowo. Ale to nie ma sensu, tak tylko nagrywam tylko taki ten, pokazówkę, co ja tu mam. Ta się rusza? Kurwa. Czekaj, przeskocz. Ops. O, te się, o, widać, widzicie, te się ruszają i sobie ładnie jedzą trawkę. Jedz, jedz, jedz. Ta se śpi. Tam jakiś gościu jedzie na drodze w oddali. Ops, widzicie? Taka ta mapa jest tak jakaś zacofana, jakby gdzieś kurde na jakiejś Rosji czy na Ukrainie, takie... Nie wiadomo, nie wiadomo co, skąd. Hmm. Hmm. Mućka. No ta stoi się rusza, a te kurde stoją jak wryte. Hmm, przesuń się. Przesuń się. No nie da się. No a to jest w ogóle cała mapa. A tak w ogóle, jak ktoś by chciał ze mną grać na multi i posiada grę, no to oczywiście zapraszam. Jeszcze wiadomo, trzeba dać mi znać dzień, dwa. Wtedy muszę sobie grafik ułożyć. I wiadomo, najlepiej to mam godziny mm, popołudniowe, no, wieczorne. Bo nie ukrywam, niestety YouTube to nie jest mój za, mój e, mm, zarobek z żadnego z tego to nie jest. Więc dlatego człowiek musi pracować. Więc dlatego nagrywam tylko w czasie wolnym, co nagrywam.
No ja nie, o, nie, nie mam po prostu stałych godzin pracy. O. Jak jest robota, to się pracuje. A jak nie ma, to staram się nagrywać. No. Eee, a może pokażę moje pola, czekaj, no sobie wsiądę. Kurwa. Te lampy, te lampy będę musiał usunąć normalnie, bo e, lagują strasznie. Oczywiście jakbyśmy zaczynali grać z kimś, to mogę, możemy zacząć na tej mapie. Albo po prostu zacząć od nowa. Od podstaw. Z pierwotnymi maszynami. Tu sobie ziemniaki rosną. No trochę to pole jest duże, to możemy się przejechać po polu tam. Szkoda, szkoda, że tak, tak mało rzeczy się rusza w tym na, na wyświetlaczu. Tam widać się rzucają kilometry. Na żółtym polu tam. Szkoda, że tak nie ma podświetleń. No wiadomo, to jest bardziej dopracowane, żeby maszyny wyglądały, w środku też wyglądają, ale mało się rusza w porównaniu z tym, co jest w Euro Trucku albo w American Truck. No to tak się tu moje... Czekajcie. A, to już ziemniaki już powoli ten rosną sobie, tam jeszcze było świeże sadzonki jeszcze w tamtej części. Tu mam pszenicę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, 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 bo ja żem... Aha, ja żem przejechał przez pole jedno. <laughs> Żem w poprzek pojechał zamiast prosto. Tutaj był... Tu są ziemniaki, no. O. No tu są jeszcze rosną sobie. Tutaj co to było? Yy... Pszenica, no bo... No to jest pszenica. Mówię, jak grałem cały czas, to, to pamiętałem co jest co, a, a tak to trochę wyszło, trochę wyszło, wyleciało z pamięci. Tutaj mamy mm, jęczmień. No. Tu mamy jęczmień, a tutaj jeszcze była kukurydza, z tego co pamiętam, nie? E, tak, kukurydza tu se rośnie. No, kukurydza. A w ogóle stan. Jak tam ro... O, o to jeszcze daleko do zbiorów jeszcze jest. No.
No ja sądzę, że to by byłoby na tyle. Bo... Bo, bo, bo. No szczerze, co to nagrywać za dużo. Jak ktoś będzie chętny do grania, to mówię. No jak tak zwykle, dajcie znać. No. No to pozdrawiam. Redox. Cześć.